Dlaczego straż pożarna aż przez 5 godzin nie mogła uporać się z płonącymi barakami? Dzisiaj także o bezpłatnych posiłkach dla potrzebujących oraz o sukcesach jeleniogórskich filharmoników. Podobnie jak 11 stycznia, tak i wczoraj prawdopodobną przyczyną pożaru baraków przy ulicy Muzealnej było podłożenie ognia. Tak niewinnie obiekt ten palił się zaraz po przyjeździe straży pożarnej, czyli po godzinie 19. Płomień jednak błyskawicznie się rozprzestrzeniał, by po około 30 minutach baraki całkowicie stanęły w ogniu. Dlaczego straż pożarna nie była tym razem skuteczna i pożar gaszono przez blisko 5 godzin, a do akcji zaangażowano 7 jednostek i 20 strażaków? Przede wszystkim dlatego, że wystąpiły problemy braku wody.
Jest takie ciśnienie, że to może ogródek podlewać.
W bezpośrednim sąsiedztwie baraków, gdzie znajdują się budynki mieszkalne, prokuratura i muzeum, po prostu nie ma hydrantów.
W związku z powyższym musieliśmy ściągnąć większą ilość samochodów z dużą ilością wody oraz organizować zaopatrzenie wodne od strony ulicy Wojska Polskiego.
A na ulicy Wojska Polskiego strażakom przyszło zmagać się nie tylko z podłączeniem do hydrantu, ale także z kierowcami. Nie otrzymali bowiem strażacy z żadnej pomocy ze strony policji czy też Straży Miejskiej. Dlaczego? Nie wiadomo, ponieważ komendant miejski policji, jak nam dzisiaj powiedział, sprawę dopiero zbada. Wczorajszy pożar pokazał, że miasto jest kompletnie nieprzygotowane do tego typu zdarzeń. Nie można bowiem traktować z przymrużeniem oka na przykład problemu braku hydrantów. Zgliszcza, które pozostały po barakach, wyraźnie pokazują, co w przypadku ewentualnego pożaru mogłoby pozostać na przykład po pobliskiej prokuraturze czy też muzeum. Informacje Artur Zakrzewski. Baraki przy ulicy Muzealnej, które wczoraj doszczętnie spłonęły, są własnością Starostwa Powiatowego w Jeleniej Górze. Starosta powiatu twierdzi, iż nie udało się ich rozebrać po pierwszym pożarze, czyli po 11 stycznia, ze względu na obowiązujące procedury o zamówieniach publicznych. Właściciela dosłownie o krok uprzedzili więc podpalacze.
Tak się złożyło, że wczoraj przed południem zapadła decyzja, kto to będzie rozbierał.
Starosta twierdzi, iż paradoksalnie uprzątnięcie zgliszczy będzie kosztowało więcej niż rozbiórka całości. Teraz więc starostwo zapłaci za to około 15 tysięcy złotych.
Poszliśmy w dodatkowe koszty w związku z tym pożarem, bo mieliśmy już sprawę dograną w ten sposób, że za odzyskane materiały obniżą koszt rozbiórki. Teraz niestety zapłacimy za Za całość tam żadnych materiałów się już nie da odzyskać.
Do tego doliczyć trzeba także koszty, jakie na gaszenie pożaru poniosła Straż Pożarna.
Jeżeli chodzi o koszt akcji, mniej więcej można powiedzieć, że jest to koszt około 3000 zł. Ja nie liczę już tutaj pracy ludzi, tu chodzi tylko o zużycie sprzętu.
Wliczając w to wszystko ryzyko utraty zdrowia i życia, przed jakim stanęli wczoraj strażacy. Ale czy sprawa ta zostanie wreszcie ostatecznie rozwiązana?
W tej chwili można podjechać, zobaczyć, jest tam ta firma, która się zajmie wywiezieniem tego.
Sprawdziliśmy, tego co po barakach pozostało nikt nie rozbiera. Czyżby więc starostwo powiatowe rzeczywiście czekało na to, aż podpalacze dopełnią swojego dzieła, narażając przy okazji podatników na kolejne koszty? Bezpłatne posiłki bezdomnym i potrzebującym ufundował zarząd miasta. Codziennie o godzinie 12 tuż koło domu dziennego pobytu przy ulicy Kilińskiego wydawana jest z reguły zupa z wkładką. Stołówkę urządzono w namiotach wojskowych przekazanych przez parafię Podwyższenia Świętego Krzyża.
Też dużo ludzi przychodzi, a z Cieplic przyjeżdżają też ludzie.
Jak na razie, począwszy od 10 stycznia, z bezpłatnych posiłków korzysta codziennie około 70 osób. Jednak jak nas zapewniła dzisiaj dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej Danuta Tomaszczyk-Żarska, istnieją jeszcze do wykorzystania spore rezerwy. Tak więc przy Kilińskiego może stołować się nawet 120 osób dziennie. Akcję wydawania bezpłatnych posiłków zarząd miasta planuje kontynuować co najmniej do marca.
Daliśmy z siebie wszystko i spotkaliśmy się naprawdę z dużym uznaniem. Takie słowa usłyszeliśmy od jeleniogórskich filharmoników tuż po powrocie z dwóch koncertowych wystąpień w Niemczech. Na zaproszenie Westfalskiego Uniwersytetu w miniony weekend w Münster i Lengerich nasza rodzima orkiestra wykonała oratorium Eliasza Feliksa Mendelssohna.
Nie był to pierwszy wyjazd właśnie w ramach tej współpracy z uniwersytetem, a już drugi. I kolejny wyjazd będzie właśnie w czerwcu w tym roku, gdzie będziemy tam grać 4 koncerty właśnie w Münster i w okolicach, a także w Erftstadt w ramach współpracy miast Jelenia Góra i Erftstadt.
Orkiestrze, którą poprowadził niemiecki dyrygent Ulrich Grosser, towarzyszył chór Instytutu Pedagogiki Muzycznej Uniwersytetu w Münster Capella Juventa. Niemcy to nie jedyny kraj, gdzie swoje umiejętności prezentują nasi filharmonicy. Przed nimi wyjazd do Hiszpanii.
Oprócz tego w ramach Euroregionu Nysa mamy już podpisaną współpracę właśnie z chórem z Jablonca i w ramach tej trójstronnej współpracy także z Niemcami, z Euroregionem z Zittau i z Bautzen, właśnie z panem Friedemannem Böhme, który najprawdopodobniej będzie dyrygował jednym takim wspólnym przedsięwzięciem. Czeski chór, nasza orkiestra, soliści z Niemiec.
A miejsca, gdzie zaplanowano te koncerty, to Jablonec, Bautzen i Jelenia Góra.
Tak właśnie skarżą się zwierzaki, które zamiast długie zimowe wieczory spędzać u boku swojego właściciela, muszą przebywać właśnie tutaj.
To jest jeden z piesków, które trafiły do nas z Kowar. Mieszkańcy tego miasta znaleźli 5 sztuk pozostawionych w tamtym tygodniu w piwnicy jednego z budynków w Kowarach. Dwa udało nam się już umieścić w normalnym domu, a te trzy maleństwa czekają jeszcze na swoich właścicieli.
Wydawać by się mogło, że coraz niższe temperatury oraz coraz grubsza warstwa białego puchu sprawi, że co po niektórzy właściciele czworonogów nie będą pozbywać się swoich pupilków poprzez ich porzucenie. Jednak
2 dni temu przywieźliśmy dwa szczenięta porzucone w Jeleniej Górze, tutaj na ulicy Słowackiego, które tak przemarzły, że niestety mimo naszych tutaj usilnych starań potrzeba było tylko pomóc w ten sposób, że poprzez zastrzyk skrócić ich męki.
w sumie do jeleniogórskiego schroniska dla małych zwierząt w każdym tygodniu trafia jakiś niechciany zwierzak. Obecnie przebywa tam prawie 60 czworonogów. W związku ze zbliżającymi się feriami zimowymi, a więc pojawieniem się problemu, co zrobić ze swoim pupilkiem podczas wyjazdu, przypominamy, że istnieje możliwość pozostawienia go w schronisku. Jednodniowy pobyt zwierzaka w tak zwanym psim hotelu uszczupli nasz portfel na kwotę 10 zł. Do tego przedstawić musimy aktualne świadectwo szczepienia.